Witam wszystkich, dwudziestego szóstego marca, godzina jedenasta, dwanaście stopni w cieniu. Można powiedzieć, że jest drugi, pierwszy oblot wiosenny. Wreszcie jest już ciepło w miarę. Bardzo długo były brzydkie pogody. Pszczółki znów noszą sobie pyłek. Pięknie chodzą. Maluchy tak samo. No fajnie, wszystko się oblatuje. Fajnie. Mam nadzieję, że już będzie ładna pogoda, żeby to wszystko chodziło. No fajnie. Ciekawe, czy wszystkie chodzą, czy nie. Dopiero przyszedłem tutaj na pasiekę. Fajnie. Krety zbombardowały znowu. Tu na razie jest wszystko. O, to pszczółka z pyłeczkiem. Piękna. Przeczesuję grzywę. Poszła. No fajnie, fajnie. Fajnie sobie chodzą. No tu dwunastka coś mniej. Pięknie. Ładnie pyłek noszą. Także taki widok bardzo cieszy. A tutaj pokażę. Tu są nowe dennice firmy Burnat, które są już kompatybilne z innymi producentami. I tu jak widać stoi korpus Łysonia. Bardzo fajnie to wszystko pasuje, bo te Burnata dennice też stosowałem te, te niekompatybilne, ale one były troszeczkę szersze. O, tu może pokażę. Widać, że tu jest, wystaje troszkę ta dennica, mi to nie przeszkadza w ogóle, ale te nowe kompatybilne już są idealnie takie, jak powinny być. Bardzo fajne. Nie chcę innych znać. No fajnie. Te troszkę w cieniu, ale też sobie tu latają. Te też tutaj pyłek noszą fajnie. Maluchy. No fajnie.
Mam nadzieję, że, że nigdzie nie pozaziębiał się jakiś czerw czy coś, no bo po tamtym pierwszym oblocie yy, było ciepło, no to tam zaczęły matki czerwić, z tego co tam widziałem. A potem było zimno, no to na pewno one się musiały bardziej skłębić w kłąb zimowy. No fajnie. Wszystko się ładnie oblatuje. Mam nadzieję, że już będzie ciepło. Fajnie. No pięknie chodzą z tym pyłkiem. No nie wiem, leszczyna już pewnie przekwitła dawno, ale teraz już może jakaś wierzba pyłkuje. Na pewno się im ten pyłek przyda. No fajnie, fajnie. Ładnie wszystko się oblatuje. I pyszczysko się cieszy, jak jest dobrze. Tutaj ten korpus, ta szesnastka i, i ta dennica jeszcze będzie wymieniona na nowy. Ten pójdzie do malowania. No fajnie. Do dwunastoramkowych wielkopolskich lub do Dadanta też są te kompatybilne dennice Burnata. Także śmiało mogę polecić. Ja jestem z nich bardzo zadowolony. No fajnie. Mam nadzieję, że już przyroda się będzie budzić do życia. A tutaj tu są dennice też Burnata, tylko te są z poławiaczami pyłków. One tu są troszkę inaczej skonstruowane wylotki i troszkę nie bardzo mi się to podoba, bo czasem jest tak właśnie, że bardzo dużo pszczoły pyłku noszą, są ukurzone tym pyłkiem. Ten wylotek się obsypuje pyłkiem i pszczoły mają problem, bo ślizgają się po nim, spadują. O, różne kolorowe. I spadują i nie mogą wyjść. Jest bardzo stromy.
No, za chwilę zarobię żądło jeszcze. No jednak. A jednak zarobiłem żądło, ale to nic. No dobra. Pięknie to wszystko wygląda na razie. Idę, nie przeszkadzam im. I żegnam się z Państwem.